Hej, tu Kasia, witam Was. Mam dla Was dzisiaj recenzję kolejnego samochodziku. Będzie to samochodzik zdalnie sterowany. Jest to BMW M3 i możemy go dostać w dwóch kolorach, biały i czarny. Jest to wóz policyjny, także możemy się pobawić albo w dobrego policjanta, albo w złego policjanta i zamówić sobie czarny kolor. Wiem, że chłopaki bardzo chcą zostać policjantami, ponieważ kojarzy im się to z siłą. Dlatego wydaje mi się, że to będzie dobry prezent dla każdego chłopaka. Mój syn marzy o tym, żeby zostać policjantem i nie jestem w stanie go przekonać do zmiany jego planów, także będę mu po prostu kibicować w tym, co wybierze. A na pewno w urzeczywistnieniu tych planów przyda się taki oto sprzęt. I słuchajcie, kochani, mamy tutaj pilota. Pilot ma antenkę. Antenka jest wysuwna. Proszę bardzo. To bardziej na takie spacery, więc wydaje mi się, że w domu wystarczy po prostu taka mała antenka, bo działa bez zarzutu. W środku mamy już dołączone dwa paluszki. Zwykłe to są AA. I to, co jest fajne w samochodzie, to tutaj mamy paluszki, które są na akumulator. Proszę bardzo, są dołączone do zestawu. Tutaj mamy ładowareczkę, którą można, proszę ja Was, widzicie, to jest zwykły USB, czyli po prostu wsadzimy to do każdej naszej ładowarki. Jak wypniemy kabel od naszego telefonu, to wsadzimy sobie tą ładowarkę. Więc to jest bardzo łatwe w użyciu. Samochodzik wygląda w ten sposób. O, zobaczcie sobie, tak wygląda. Takie ma piękne felgi. Świetne ma felgi. Jak kogoś interesuje ten temat, to na pewno to doceni. Tak wygląda z przodu, a tak wygląda z tyłu. Jest naprawdę ciekawy. Drzwiczki nie są otwierane, ale mamy tutaj za to ciekawsze rzeczy do robienia niż otwieranie drzwiczków. Moi drodzy, popatrzcie, jak możemy się fajnie tym bawić. Jedzie do tyłu i znika nam z pola widzenia. I jedzie do przodu. I generalnie jest tak szybki, że no nawet nie mogę zrobić tego powoli, żeby Wam pokazać, <laughs> jak to jedzie. Jak zapalamy, to znaczy jak jedziemy do przodu, to zapala się, o, popatrzcie, jakie silne światła.
A jak jedziemy do tyłu, to mamy tylnie światła czerwone. Super sprawa. Także będzie go widać wszędzie. Możemy skręcać w lewo i w prawo. Słyszycie, jak się przemieszcza? Lewo, prawo. To jest bardzo fajne. Zabawka jest dla dzieci od trzeciego roku życia. I wydaje mi się, że można się tym bawić tak naprawdę do którego wieku się chce. Tak jak to już mówiłam w poprzednich filmikach, to zależy po prostu od inwencji twórczej Waszych kochanych dzieciaczków, bo wiem, że zabawka to po prostu zabawka i może się nią bawić każdy w każdym wieku, ale od trzeciego roku życia. Później to już jest inwencja twórcza każdego naszego młodego, kochanego dzieciaczka. Kochani, jeśli Wam się podobało, to zasubskrybujcie nasz kanał, jeśli tego nie zrobiliście jeszcze, dajcie łapkę w górę i powiedzcie mi, co o tym sądzicie w komentarzu, bo bardzo miło mi zawsze Wasze komentarze czytać, jesteście bardzo mili. I dobrze by było, żebym wiedziała, co o tym sądzicie, żebym na przyszłość też wiedziała, co dla Was nagrywać i o czym mówić. Jeśli macie jakieś specjalne wskazówki dla mnie, to bardzo chętnie, bardzo chętnie je przeczytam. Także dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia. Cześć!